Witajcie kochani, mój stary kadr. Mam nadzieję, że dźwięk będzie lepszy, bo dzisiaj, jak widać, czego nie da się ukryć, używam mikrofonu. Także cóż, zapraszam Was na kolejny film i cóż, lecimy. Więc o czym dzisiaj pomówię? A pomówię o tym, że tłumienie bólu to też wyrażanie bólu. Mam wrażenie, że wielu ludzi myśli, że albo może wyrazić swój ból, albo go stłumić. Natomiast tłumienie bólu to również wyrażanie bólu, a w zasadzie niepozwolenie sobie na odczucie tego bólu i na wyciągnięcie pewnych konsekwencji i pewnych lekcji z tego bólu. Kiedy tłumisz ból, to nie jest tak, że go nie odczuwasz. Wkładasz energię i całą swoją siłę w tłumienie go. Wyobraź sobie, że ból to regał, który zaraz ma upaść. Ty chcesz powstrzymać ten regał, czyli ten ból od upadku i tłumisz go swoimi rękami od tego, żeby nie spadł na ciebie. Ale męczysz się, tym tłumieniem się męczysz. To nie jest tak, że powstrzymałeś regał, nie upadł na ciebie i ciebie teraz nic nie boli, tylko ty cały czas wkładasz wysiłek, żeby faktycznie ten regał nie upadł. Powstrzymując się bardzo długo od bólu, tłumiąc w sobie ten ból, cały czas go odczuwasz, cały czas nim żyjesz. To nie jest tak, że go nie ma. To nie jest tak, że go tłumisz i wiesz o tym, że a żyję, tego bólu nie ma. Ty cały czas w swojej świadomości pożytkujesz swoją energię życiową na tłumienie tego bólu. A dlaczego lepiej go wyrazić? A to dlatego, że ból zawsze niesie bardzo dużo informacji. Informacji, które możesz wykorzystać jak chcesz. I wielu ludzi przeżywa swój ból, już go nie tłumi, powiedzmy, tylko przeżywa i wykorzystuje informacje płynące z tego bólu na to, żeby się jeszcze bardziej pogrążyć. Natomiast są tacy ludzie, którzy właśnie te informacje płynące z bólu, te rzeczy, których się o sobie dowiadują z tego bólu, który odczuwają, czy dowiadują się rzeczy o innych osobach, wykorzystują to jako swoje doświadczenie życiowe, jako coś, co pozytywnie wpływa na ich przyszłość. Ból, który już raz zaistniał w Twoim wnętrzu, jakieś cierpienie, jakieś zranienie, nie może zostać niewyrażone. Tłumienie to też wyrażanie, skrywanie bólu to też wyrażanie. Ból musi zostać w jakiś sposób wyrażony. Często jest tak, że próbujemy chronić swoje zdrowie psychiczne, więc tłumimy ten ból, albo staje się tak, że ból czy jakieś głębokie zranienia odbijają się w naszym ciele, na jakichś chorobach. Bo możemy iść przez życie, udawać, że jest wszystko ok, ale w pewnym momencie to, co czujemy wewnątrz, nas dogoni. Przed tym nie uciekniesz. I o to chodzi, że wielu ludzi próbowało przed tym uciekać, ale nikomu nigdy się nie udało uciec przed tym, co nie zostało przerobione. To się potrafi ciągnąć za ludźmi kilkadziesiąt lat. Takie traumy, zranienia, ból. Ostatnio też mówiłam w filmie, że ból nie uszlachetnia, że to, co dodaje wartość do naszego życia, to wnioski, które wyciągamy z tego bólu, który odczuwamy. Więc jeżeli jesteś zraniony, jeżeli czujesz jakiś wewnętrzny ból, to masz zawsze dwie opcje. Albo coś z tym zrobić i jakby zmierzyć się z tym bólem, co nie będzie przyjemne, albo tkwić w tym bólu, co też nie jest przyjemne. I to jest Twój wybór. Im szybciej się zmierzysz, tym szybciej z tego bólu wyjdziesz. Bo nikt z nas nie żyje po to, żeby cierpieć cały czas. Jakby to nie jest nawet blisko sensu życia. A często jest tak, że nie odkryjesz tego, co Ci daje radość, póki nie zmierzysz się z tym bólem. Bo on, ten ból właśnie wskaże Ci drogę, w którą stronę masz iść. Powie Ci, co zrobić, żeby faktycznie osiągnąć swoje cele. I wiem, że może to brzmieć dziwnie, ale doświadczyłam tego na własnej skórze, dlatego jestem pewna tego, co mówię. Sama najwięcej lekcji wyciągnęłam z najbardziej bolesnego okresu w moim życiu. Swoją pierwszą książkę napisałam w oparciu o bardzo trudne dla mnie przeżycia i to, czego się wtedy nauczyłam, jakby jest istotą tego kanału, jest istotą mojej działalności w internecie. Gdyby nie ból, który przeżywałam i różne traumy, i różne zranienia, nie byłoby mnie tu dzisiaj, a dzisiaj wiem, że jestem w miejscu, w którym powinnam być. Pierwszy raz czuję taką ogromną potrzebę bycia sobą w 100%, wyrażania siebie i nie mam lęku, bo jakby wiem, że to wszystko, co przeżyłam, właśnie jest po to, żebym się tym dzieliła z innymi. Bo to nadaje moim przeżyciom też wartość, że mogę ją przekazywać. I czasami piszą do mnie osoby na Facebooku, że coś, co powiedziałam, im pomogło, albo było dla nich znakiem, albo było czymś, co sprawiło, że pomyśleli o pewnej sytuacji w inny sposób. I to jest dla mnie jak spełnienie marzeń. Właśnie to. Dlatego o tym mówię. Jeżeli żyjesz cały czas w cierpieniu, to nie żyjesz naprawdę. To nie wiesz, co to znaczy żyć. To, że funkcjonujesz, że twoje ciało funkcjonuje, że wstajesz rano, kładziesz się wieczorem, nie oznacza, że żyjesz. Czasami oznacza tylko, że jesteś na trybie przetrwania, takim, który odcina wszystkie najistotniejsze emocje, uczucia. Te, które mają kluczowe znaczenie dla ciebie, dla tego, kim jesteś i dla twojej przyszłości. Dlatego warto trochę czasami się zagłębić w samego siebie. I pomimo tego, że bardzo łatwo to omijać i jechać na autopilocie, o którym już jakiś czas temu mówiłam i często też powtarzam, to to, co jest trudniejsze, przynosi lepsze efekty. I usłyszałam taki cytat, nie pamiętam, kto to powiedział czy napisał, ale brzmiało to tak: że robiąc w życiu to, co trudne, nasze życie staje się łatwiejsze. Robiąc w życiu to, co łatwe, nasze życie staje się trudniejsze. Więc zostawiam Cię z tym cytatem i pomyśl i daj znać, jak Ty go rozumiesz i jak Ty podchodzisz do tematu bólu. Cóż, dziękuję, że tu jesteś i życzę Ci pięknego dnia.